Instynkt życia jest duży. Bardzo ważne jest, żeby ludziom, którzy się znaleźli w takiej sytuacji, tłumaczyć, pokazywać, nie każde samobójstwo jest samobójstwem. On jakby w tym momencie myśli tak: straciłem wszystko. Witam ponownie na moim kanale. Dziś temat, który podejrzewam, że będzie się przewijać i nie zakończy się na, na jednym odcinku. Samobójstwa. Dlaczego samobójstwa tak ludzi interesują? No przede wszystkim jest to coś, co nie powinno się wydarzyć. Jest to zdarzenie ze skutkiem śmiertelnym. W służbie zdrowia staramy się walczyć o zdrowie i życie ludzi, a tu nagle ktoś podejmuje decyzję, że sam sobie odbiera życie. Ponieważ ktoś, kto popełnia samobójstwo, z pewnością czuje się nieszczęśliwy, to jego otoczenie ma poczucie winy. Tak mówiąc to najbardziej oględnie, ma poczucie winy. Stąd wszyscy się boimy, tak, by ktoś z naszych bliskich takiego samobójstwa nie popełnił. Ja zacznę od tego, że ten strach, ten lęk przed samobójstwami jest bardzo częsty. Do mnie przychodzi bardzo dużo, zwłaszcza kobiet, żon mężczyzn nadużywających alkoholu, którzy, które to kobiety mówią, iż boją się, ponieważ mąż czy partner straszy je, iż na przykład kiedy odejdą, kiedy złożą wniosek rozwodowy, kiedy się wyprowadzą z domu, no to popełni samobójstwo. I tu zacznę od tego, że pomiędzy mówieniem o tym, straszeniem otoczenia, że planuje się popełnić samobójstwo, a popełnieniem próby, podjęciem próby samobójczej jest duża różnica, a pomiędzy podjęciem próby samobójczej a skutecznym samobójstwem jest też duża różnica. Czyli należy rozróżnić sytuację, w której ktoś terroryzuje nas, manipuluje nami i straszy nas jakimś tam działaniem, od sytuacji, w której taka, takie zdarzenie rzeczywiście e, może wystąpić. O ile mamy do czynienia z osobą, która jest zdrowa psychicznie, tak? W sensie, że nie jest to osoba cierpiąca na schizofrenię, na jakieś tam poważne zaburzenia e, psychiatryczne, e, o ile to jest osoba dorosła, to każdy decyduje o swoim życiu. Tak? Każdy decyduje o swoim życiu, jakkolwiek powinniśmy starać się chronić ludzi przed popełnieniem samobójstw, takkolwiek to nie jest tak, że jeżeli człowiek podejmuje jakąś decyzję życiową, że na przykład, nie wiem, kobieta odchodzi od mężczyzny z jakichś tam powodów, bo ją tam nie maltretuje, czy z innych powodów, to jest winna takiemu zdarzeniu później samobójczemu. Nie. Nie jest temu winna. Nikt nie ma prawa nas terroryzować, nie ma prawa nas przymuszać do zmiany życia, mówiąc, że, że zakończy swoje życie. Także to jest bardzo istotne. Ludzie, którzy w swoich rodzinach, którzy bliscy popełnili samobójstwa, o ile no, w jakiś nadzwyczajny sposób nie przyczynili się do tego, to też nie powinni, nie powinni z tego powodu się zadręczać. Proszę pamiętać, że instynkt życia jest duży.
Jest silny. Ludzie przebywający w obozach zagłady, w obozach koncentracyjnych, w więzieniach, w łagrach, tra- tragicznych, naprawdę tragicznych warunkach, oni nie popełniali tam, nie wiem, na masową skalę samobójstw i to jednak jest zdarzenie rzadkie. Jakie to są liczby? Więc jeśli chodzi o cały świat, te liczby są dosyć do siebie zbliżone. Są kraje takie jak Węgry, w których tych samobójstw jest więcej niż w innych, ale to nie są jakieś drastyczne różnice. W Polsce ta liczba samobójstw ostatnio nawet spadła, o ile, o ile wiem, tam poniżej sześciu tysięcy zgonów samobójczych w ciągu roku. To wynosi tam siedem, osiem, ta, ta liczba oczywiście spada. Natomiast na jedną skuteczną próbę samobójczą przypada, uważa się, że około takich dwudziestu, nawet dwudziestu pięciu takich prób, jak my to nazywamy, manipulacyjnych, tak? To znaczy ktoś tam bierze sznur, idzie do pokoju, tam ewentualnie staje na moście, ale koniec końców no nie decyduje się podjąć takiej próby. Tak? Dosyć często ludzie mm, przyjmują leki e, wzięte w nadmiarze, e, one później usypiają te osoby w jakiś tam sposób, nie zabijają, to są też takie próby, e, próby bardzo często też o charakterze, o charakterze manipulacyjnym. Kto jest w grupie ryzyka samobójstw? To są ludzie młodzi, rzeczywiście, na to trzeba uważać, nawet dzieci. Zdarzają się takie próby, udane próby u dzieci. To są bardzo tragiczne sytuacje. Grupa starszych ludzi to jest też szczególna, szczególnie zagrożona, szczególnie zagrożona grupa. Tak więc osoby młode, osoby po sześćdziesiątym roku życia to jest grupa ryzyka popełnienia samobójstw. Ale najpoważniejszym takim czynnikiem, który sprawia, że naprawdę obawiamy się, że ktoś popełni samobójstwo, jest używka, jest nałóg. Jeśli ktoś jest narkomanem, alkoholikiem, jeśli ktoś jest hazardzistą, bo różne są, różne są przecież uzależnienia, to jest realne duże zagrożenie. Ja pamiętam, kiedyś statystyki mówiły nawet o osiemdziesięciu procentach osób, tych skutecznych samobójstw to były osoby uzależnione, najczęściej uzależnione od alkoholu. Często samobójstwa popełniane są pod wpływem alkoholu, tak? Czyli ktoś wypije alkohol i wówczas, wówczas podejmuje skuteczną czy nieskuteczną próbę samobójczą. Jaki typ osobowości predestynuje do tego, żeby popełnić samobójstwo? To są osoby impulsywne, gwałtowne i agresywne. Bo proszę pamiętać, że samobójstwo to jest również zabójstwo. Tak? To jest szczególny rodzaj zabójstwa. W związku z tym ludzie agresywni, e, posługujący się bronią, sadystyczni, wybuchowi, e, gdy jeszcze dołącza się do tego alkohol, prawda? No to jest grupa rzeczywiście ludzi, którzy takie, takie samobójstwo mogą popełnić, no ale tak jak powiadam, jeżeli to są osoby dorosłe, jeżeli dostają jakąś tam propozycję wsparcia, z której nie korzystają, to już jest ich decyzja. Co myśli osoba, która decyduje się popełnić samobójstwo? No, nie wiemy u osób, które skutecznie popełniły samobójstwo, ale u osób, które no, myślały, zdecydowały się na taką poważną próbę, no, wiem, zeskoczyły z, du- z dużej wysokości, jakimś cudem przeżyły, tak? Czy zażyły jakąś dużą ilość substancji psychoaktywnych i, i też się wybudziły. No, mówimy o tak zwanym myśleniu tunelowym. To myślenie tunelowe ja mogę wyobrazić w ten sposób, że człowiek, który na przykład, nie wiem, zbankrutował, od razu myśli tak, no zbankrutowałem, no dobrze, ale może założę nową firmę, okej, bank może mi odebrać dom, ale postaram się, wezmę prawnika, może mi ten bank nie odbierze, mogę to, może to będę spowalniał, może wezmę pożyczkę, a nawet jak zabierze mi dom, no to przecież mogę się przenieść do mieszkania, podejmę nową pracę, wyemigruję, odłożę pieniądze, kupię sobie nowy, prawda? Takie jest myślenie człowieka, który stara się radzić z problemami, człowieka zdrowego. Osoba taka będzie też myśleć, no dobrze, no okej, no zbankrutowałem, straciłem dom, to jest bardzo bolesne, ale przecież jestem zdrowy, mam dzieci, nie wiem, mam żonę, mam męża, mam jakieś hobby, poza tym nie jestem, nie wiem, zbrodniarzem, nie siedzę w więzieniu, prawda? No po prostu mi się nie, nie powiodło, ale może los się odmieni. Tak, tak myśli zdrowy, zdrowy człowiek. Człowiek, który natomiast jest w depresji, człowiek, który jest tym, czy w tej, w tej grupie ryzyka popełnienia samobójstwa, prezentuje tak zwane myślenie tunelowe. On jakby w tym momencie myśli tak, straciłem wszystko. Tak? On zapomina o tym, że dom to nie wszystko, tak? Ten fizyczny dom, prawda? Że przecież on ma rodzinę, tak? On ma różne możliwości, on jest na przykład zdrowy, tak? Nie. To w tym momencie dla takiego człowieka on widzi tylko i wyłącznie, że sensem jakby jego życia jest ten dom. On widzi scenę, w której on z tego domu wraz z rodziną jest wyrzucany, jego życie się kończy, on nie widzi żadnych innych rozwiązań i w tej sytuacji decyduje się na podjęcie takiej próby. Dlatego bardzo ważne jest, żeby ludziom, którzy się znaleźli w takiej sytuacji, tłumaczyć, pokazywać tą szerszą perspektywę, że niezależnie od tego, co się stało, to jeszcze są różne opcje, różne możliwości. Czasami to jest bardzo trudne. Ja teraz um, rozmawiałem z człowiekiem, który stracił w wojnie na Ukrainie dwóch synów. Jeden został zabity przez snajpera, drugi, drugiego zabiła rakieta. Te dzieci zginęły w domku, do którego on zabrał swoją rodzinę, ewakuował ją z Kijowa. W związku z tym gdzieś tam ten człowiek ma poczucie, że gdyby został w Kijowie, to te dzieci by przeżyły. On jeszcze dodatkowo stracił, stracił nogę, także rzeczywiście no, to cierpienie, to cierpienie jego jest olbrzymie. Akurat ten człowiek nie miał, tak? Nie miał, powiedzmy, wówczas, kiedy z nim rozmawiałem, planów samobójczych jako, jako takich. No ale rzeczywiście skala tego dramatu jest, jest olbrzymia, więc jakby trzeba starać się niezależnie od sytuacji pokazać różne różne rozwiązania. To, co, o czym trzeba wiedzieć, to to, że ludzie, którzy planują popełnienie samobójstwa, bardzo często to sygnalizują. Bardzo często mówią to na przykład lekarzom rodzinnym, tak? Tacy ludzie, którzy tam chodzą na prawo i lewo i tam wszystkich straszą, jak to się tam powieszą i tak dalej, no się może, możemy się mniej obawiać. Natomiast, natomiast ktoś tam czasem jak coś powie tak półgębkiem, coś zasugeruje lekko, delikatnie, no to wtedy powinniśmy na to uważać i taką osobę bezwzględnie trzeba objąć opieką, tak? Jaka to opieka, o tym zaraz będę mówił. Więc na pewno człowiek, który do tego stopnia cierpi, że chce zakończyć swoje życie, powinien wziąć leki. Tak? Myśli samobójcze są jednoznacznym wskazaniem do zastosowania leków, są jednoznacznym wskazaniem do skierowania osoby do psychiatry. Tak? Wówczas my, psychiatrzy, już decydujemy, czy dane, jakie leki podać, w jakich dawkach i czy aby czasem takie osoby nie należy umieścić w szpitalu psychiatrycznym. Ponieważ do szpitala psychiatrycznego trafiają co do zasady osoby, które zagrażają czy to otoczeniu, czy to sobie, najczęściej sobie, rzadziej, rzadziej otoczeniu, gdzie jest realne prawdopodobieństwo, że popełnią samobójstwo. Tam możemy zastosować no, monitoring, tak? Tam stosujemy leki, tam stosujemy kompleksową opiekę w formie psychoterapii, w formie różnego rodzaju tam oddziaływań i po przejściu takiego kryzysu taką osobę dopiero możemy, możemy wypisać. Jeśli w rodzinie były samobójstwa, jeśli dana osoba podejmowała kiedyś w przeszłości poważne próby samobójcze, no to ta, ta, ta sytuacja jest, można powiedzieć, uprawdopodabnia podjęcie próby samobójczej i wtedy taką osobę będziemy kierować do szpitala psychiatrycznego. Ja jestem przeciwnikiem kierowania ludzi, którzy nie chcą iść do szpitala, do szpitala bez ich zgody, ale jeżeli stwierdzamy, czy to psychozę, czy to bardzo ciężkie uzależnienie, czy to głęboką depresję, zwłaszcza u ludzi, ludzi młodych, już o dzieciach nie wspominając, jak najbardziej kierujemy takie osoby do szpitali, również bez ich zgody. Powiem, e, powiem o tym, że ludzie, którym bliscy popełnili samobójstwo, również jak najbardziej powinni się udawać do nas po pomoc, pomoc terapeutyczną. My tłumaczymy takim osobom, że w miażdżącej większości przypadków one nie ponoszą za to, za to odpowiedzialności. Też e, proszę pamiętać, iż istnieje tak zwana ciemna liczba, e, ciemna liczba samobójstw. E, To chodzi o zabójstwa, to znaczy nie każde samobójstwo jest samobójstwem, tak? E, Wbrew pozorom takie sytuacje, w których rodziny mówią, iż był w dobrym humorze, miał jakieś tam plany, a tu nagle poszedł i się, nie wiem, tam powiesił. No to niekoniecznie musi przemawiać przed, za tym, że to było zabójstwo, ponieważ ludzie, którzy podjęli czasami decyzję samobójczą, oni wtedy im odpuszcza, tak? Oni wiedzą, że już te ich cierpienia już się kończą, oni aż jakby zamykają ten etap i przez to odzyskują taką, taki spokój. Ja często mówię takim ludziom, którzy mają poważne myśli samobójcze, żeby zastanowili się, czy czasem to nie jest tak, że jeżeli ty masz wszystkiego dosyć, bo ty na przykład, nie wiem, jesteś zrozpaczony, bo zostawiła cię ukochana osoba, to czy po popełnieniu tego samobójstwa nie zdarzy się tak, że na tamtym świecie my jesteśmy jakby non-stop, wiecznie w tym stanie tego, tej, tej rozpaczy i tego braku, tak? Jednak gdzieś tam w warunkach ziemskich wszystko ma jakiś początek i koniec, tak? Czas goi rany i tak dalej. Natomiast co się dzieje po drugiej stronie, tego nie wiemy. I zdarza się, że ludzie, którzy mówią za wszelką cenę chcę się stąd wyrwać, potem myślą sobie, no tak, ale jeżeli faktycznie gdzieś tam potem wpadam w jakąś pętlę czasoprzestrzenną, to, to wolę jednak tego samobójstwa nie popełnić. Ta ciemna liczba samobójstw, czyli te zabójstwa, no, jeżeli są wątpliwości, to oczywiście zawsze powinny być prowadzone postępowanie prokuratorskie, no, dokonywane są sekcje zwłok, rzecz jasna, tak dalej, i tak dalej, ponieważ no, yy, bywa tak, że yy, bywa tak, że niektóre yy, również głośne samobójstwa, tak, były tak naprawdę, były tak naprawdę zabójstwami. O tym też, o tym trzeba, trzeba pamiętać. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że, że ten krótki odcinek o samobójstwach, takie można powiedzieć wprowadzenie, się podobał. Proszę o pytania, proszę o komentarze, proszę o subskrypcję i do zobaczenia za tydzień.